Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku mam do zaprezentowania Wam naprawdę nietuzinkowy tablet. Jeśli szukasz sprzętu, na którym będziesz mógł pracować w niemal każdych warunkach, bez przerw na ładowanie akumulatora, to Samsung Galaxy Active Tab Pro jest dla Ciebie. Ale czy rzeczywiście jest tak wytrzymały, jak mówi producent? Jak sprawdza się w codziennym użytkowaniu? No i czy jego cena jest uzasadniona? Odpowiedzi na te pytania poznacie w tej recenzji. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma kompre.pl, zajmująca się sprzedażą poleasingowych komputerów, laptopów, monitorów, części do nich oraz akcesoriów. Znajdziecie tutaj naprawdę bardzo szeroki asortyment sprzętów poleasingowych i każdy znajdzie coś dla siebie. Również jest tutaj tablet, który dzisiaj dla Was recenzuję. Zdradzam Wam jego cenę od razu 500 zł, ale obejrzyjcie koniecznie film, żeby się dowiedzieć, czy jest on wart swojej ceny. Zapraszam na stronę partnera, on sprzedaje również m.in. terminale, które mogą posłużyć za domowy serwer, które też już kilka razy tutaj testowałem, więc naprawdę warto. Sprzęt przychodzi w bardzo dobrym stanie, zwłaszcza oczywiście jeżeli bierzemy pod uwagę klasę A, oraz dobrze zapakowany i kontakt z kompre jest naprawdę super. Pracują tam konkretni ludzie, także zachęcam do zapoznania się z ofertą i do ewentualnych zakupów, a my przechodzimy do recenzji. Pierwsze wrażenie? To urządzenie wygląda jak sprzęt wojskowy. Samsung Galaxy Tab Active Pro jest duży, solidny i sprawia wrażenie prawdziwego pancernego sprzętu. Zacznijmy od materiałów. Mamy tutaj połączenie twardego plastiku i gumy, co zapewnia odporność na uderzenia. W zestawie dostajemy też dodatkowe etui ochronne, które jeszcze bardziej zabezpiecza urządzenie przed upadkami. Tablet spełnia normę IP68, czyli jest odporny na wodę i kurz. Możesz go nawet zanurzyć w wodzie na głębokość 1,5 metra na 30 minut i powinien dalej działać bez mniejszego problemu. Ale to jeszcze nie wszystko. Spełnia także wojskowy standard MIL STD 810G, co oznacza, że zniesie wstrząsy, ekstremalne temperatury i upadki nawet z 1,2 metra na twardą powierzchnię. Co jeszcze wyróżnia ten model? Klasyczne, fizyczne przyciski nawigacyjne. W świecie tabletów to już rzadkość, ale tutaj mają one sens, bo możesz obsługiwać tablet w rękawiczkach czy mokrymi rękami bez żadnych problemów, co nie byłoby możliwe w przypadku normalnego tabletu. Dodatkowo na prawej krawędzi mamy również przycisk, który możemy zaprogramować pod wybraną aplikację, taką jaka nam się podoba. Czas sprawdzić, co ten sprzęt skrywa pod maską. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, to mamy tutaj 10,1 calowy ekran TFT o rozdzielczości 1920 na 1200 pikseli. Obraz jest ostry, ale trzeba wspomnieć, że niestety nie jest to AMOLED, więc kąty widzenia i kolory nie są aż tak dobre. Natomiast jasność na poziomie 500 nitów sprawia, że nawet na słońcu można komfortowo pracować.
Procesor Samsung postawił tutaj na Qualcomma Snapdragon 670, ośmiordzeniowy układ z taktowaniem do 2 GHz. Do tego mamy 4 GB RAMu i 64 GB pamięci wewnętrznej. Brzmi przeciętnie? Może, ale pamiętajcie, że to tablet do pracy, a nie do grania. Jeśli jednak potrzebujecie więcej miejsca na wasze pliki, to można rozszerzyć pamięć kartą microSD o pojemności do 512 GB. Jeżeli chodzi o system operacyjny, jest to Android 9 z nakładką One UI i obsługą trybu Samsung DeX, o którym powiem zaraz więcej. Dodatkowo tablet wyposażony jest w moduł LTE i pod klapką baterii znajdziemy również slot na kartę SIM. Na tablecie możemy komfortowo oglądać filmy, nawet w rozdzielczości 4K. Swobodnie przeglądać internet, mając w tle otwartych kilka innych aplikacji. Przy przełączeniu się między nimi tablet nie zwalnia jakoś odczuwalnie. Wszystko odbywa się dość płynnie i akceptowalnie jak na 4 GB RAMu. Natomiast jeśli chodzi o granie, to gry pokroju Subway Surfers śmigają naprawdę przyzwoicie. Problem zaczyna się przy cięższych grach typu PUBG Mobile, gdzie dropy klatek są dość częste, a z ustawieniami graficznymi nie poszalejemy. Pod względem specyfikacji nie jest to demon wydajności, ale za to otrzymujemy stabilność i względną niezawodność. Teraz czas na to, co naprawdę wyróżnia ten tablet spośród innych. Jest to na przykład rysik S Pen, który działa nawet na mokrym ekranie. Możesz nim podpisywać dokumenty, robić notatki czy rysować szkice. Jest precyzyjny i świetnie sprawdzi się w biznesowych zastosowaniach. Bardzo dobrze i bardzo wygodnie się po tym tablecie pisze, a sam rysik świetnie leży w dłoni. Samsung DeX. I tutaj zaczyna się zabawa. Po podłączeniu tabletu do monitora dostajemy interfejs przypominający trochę Windowsa, czy po prostu system operacyjny znany z komputerów. Możemy otwierać wiele okien, pracować jak na laptopie, co dla wielu osób może okazać się naprawdę przydatną funkcją, zwłaszcza jeśli często podróżujemy tylko z tabletem, a czasem chcielibyśmy wykonać swoją pracę trochę wygodniej. Bateria. I tutaj coś, co w znakomitej większości tabletów jest już pieśnią przeszłości. W tym modelu to znajdziemy, a mianowicie ta bateria jest wymienna. Tak, po prostu otwieramy klapkę i pod nią widzimy baterię, którą można podważyć i wyjąć. To, co kiedyś było przyjemnym standardem, możemy uświadczyć w tym tablecie. To jest naprawdę ogromny plus. Kiedyś jak miałem Samsunga Galaxy Mini, to tam sobie klapeczkę podnosiłem, czy nawet Samsunga Galaxy S3 wymieniałem baterię i jechaliśmy do przodu, jak bateria się zużyła. Natomiast dzisiaj jest to praktycznie niemożliwe bez głębszej ingerencji. Tutaj otwierasz klapkę, wyciągasz baterię, wkładasz następną i lecisz dalej. Bateria, ta, która jest tutaj zamontowana, ma pojemność 7600 mAh, co przekłada się na 12 do 15 godzin pracy. Tutaj wtrącę, że jeżeli bardzo mocno obciążamy ten tablet, no to zrobienie takich 7-8 godzin już może być ciężkie, natomiast te 12-15 godzin to raczej przy takiej pracy wewnątrz jakiegoś pomieszczenia, bo jak mamy tą jasność niższą i nie obciążamy tak tabletu typu jakimś, nie wiem, filmem w 4K czy grom, no to te 10, może nawet 12 godzin jest w stanie się zrobić. Pamiętajcie, że te 12-15 godzin to jest oczywiście czas deklarowany przez producenta, kiedy tablet był nowy. W tym momencie on na rynku już te 3-4 lata jest, także No tutaj musicie wziąć na to poprawkę. W każdym bądź razie baterię można w każdej chwili wymienić lub włożyć drugą naładowaną, co jest naprawdę niewątpliwą zaletą tego tabletu. Tablet ten jest również wyposażony w dwa aparaty, przedni i tylny. Aparat tylny ma 13 megapikseli, przysłonę 1.9, posiada autofokus i umożliwia nagrywanie filmów w jakości 4K przy 30 klatkach na sekundę, co jest naprawdę ciekawe i nie jest standardem w tej klasie. Aparat posiada dodatkowo diodę LED, mamy możliwość robienia zdjęć w HDR czy zdjęć panoramicznych. Jeżeli chodzi o przednią kamerę, to mamy tutaj 8 megapikseli, przysłona to 2.0, maksymalna rozdzielczość filmów to 1920 na 1080, czyli Full HD przy 30 klatkach na sekundę. Mamy tutaj również tryb HDR i tryb upiększania twarzy. Jeżeli chodzi o te aparaty, to na papierze wyglądają całkiem spoko, natomiast zdjęcia nimi wykonane no nie są najwyższej jakości. Szczerze mówiąc, tylna kamera sprawdza się ok. Do zrobienia jakichś zdjęć, powiedzmy w świetle dziennym, nie ma tutaj większych problemów, czy zrobienia zdjęć jakiegoś dokumentu. O tyle w jakichś ciemniejszych pomieszczeniach jest już słabo, natomiast przednia kamera no nie ma zbyt dobrej jakości i nawet przy rozmowach, takich wideokonferencjach jest średnio i widać, że raczej nie macie jakiejś przyzwoitej kamerki. Dodatkowo aparat nie ma optycznej stabilizacji obrazu, to też w słabszym oświetleniu te zdjęcia, tak jak już wspominałem, są rozmazane. A ogólnie zaletami tego tabletu, takimi już podsumowującymi to, co przed chwilą powiedziałem, jest na pewno solidna, wodoodporna obudowa spełniająca wojskowe normy, a co za tym idzie odporna na warunki zewnętrzne i upadki. Dość wysoka jasność wyświetlacza umożliwiająca pracę na zewnątrz, długi czas pracy na baterii, która dodatkowo jest wymienna, co znakomicie podnosi komfort użytkowania, wsparcie dla Samsung DeX czy świetny rysik dołączony do zestawu. A na deser zostawiam Wam cenę tego tabletu, która w kompre wynosi 499 zł, co czyni zakup tego tabletu naprawdę opłacalnym, zwłaszcza jeśli szukacie odpornego na różne warunki sprzętu. Ale ten tablet nie tylko ma same zalety, jak wszystko, więc znajdziemy w nim również pewne minusy, którymi są m.in. przeciętny ekran TFT z kiepskimi kątami widzenia, tylko 4 GB RAMu, co w 2025 roku jest bardzo niewielką ilością, czy leciwą już wersję Androida. Niemniej jednak sam tablet jest naprawdę spoko, robi naprawdę bardzo fajne wrażenie i jeżeli szukacie czegoś, co można zabrać na budowę, w jakiś ciężki teren, na magazyn, to jest to naprawdę świetny sprzęt. Myślę, że ciężko będzie w ogóle w podobnej cenie znaleźć coś tak uniwersalnego, jeżeli chodzi o pracę. I to by było na tyle. Jeżeli Wam się moja krótka, lecz mam nadzieję treściwa recenzja podobała, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Zapraszam Was do sprawdzenia moich sociali, wszystkie linki w opisie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się. Hej.